Może nie każdy wie, ale mam Zebeto. Zepeto, jak ktoś nie wie. Tak to się. I ogólnie dzisiaj sobie stworzymy moją listę życzeń. Tak oto wyglądam. Stworzymy sobie dzisiaj moją listę życzeń. A więc idziemy do awatara. Zobaczmy, co jest w moich ulubionych. Taka sukienka, okej. I ogólnie będziemy sobie, bo ja jakby chcę sobie stworzyć looka jakiegoś ładnego. No także no. Bierzemy sobie, mm, coś szukamy. Tutaj, nie wiem, ta sukienka, ale bym chciała jakieś inne też. Żeby to nie było same taka sukienka, no wiecie chyba, o co mi chodzi. Okej, a jak nie, to nie, nie, niestety. Będziecie wiedzieć. Okej. Ta bluzeczka jest fajna, taka na lato. Tylko czy ja bym jej nie chciała fioletowej? Nie wiem, może jeszcze wrócę do tego. Ale najpierw sobie weźmiemy, gdzie jest, gdzie jest bluzka? Tu, gdzie jest ta bluzka? Do like it. A więc, jak, no. Teraz bierzemy sobie jakieś spodnie, żeby pasowały. I na początku nie wiedziałam, o co chodzi z tą listą życzeń, ale skumałam. Nie wiem, czy jakieś spódniczki po prostu nie wziąć. To jest dosyć ładne. I weźmiemy sobie to. Jezus, czemu ja tego do, do listy życzeń nie dodaję? Okej. Okay. Like. Like. Jakieś buciki. Nie. Nie, za bardzo mi one nie pasują. Jest taki wiosenny luczek. Mm-mm.
Dobra, może te dodam po prostu. Jakaś fryzurka. Mm. Marinette ogólnie. Fajnie. Jakieś chciałam fajne włosy. To są... A bo to jest taki koczek, ale nie. Bym chciała inne. Te mi się strasznie podobają. Także zobaczymy. Są mega ładne. Moim zdaniem. Ale są dlatego także wątpię. Jakbyście mi dali coś z listy życzeń, to bym była bardzo szczęśliwa. Tego nie będę dodawać do listy życzeń, a znaczy dodałam już, ale yy, nie będę miała go w tym looku, bo mi się podobało. Nie będzie widać, ale jest mega ładne. Kolczyków nie biorę. Jakieś akcesoria. Nie, myślę, że akcesory nie. Teraz pójdziemy sobie tu. Takie mam w tym. Jak widzicie. Teraz tu, tu nie jest za to, także nie. A co są jeszcze włosy? I to bym wzięła jakieś jeszcze jedne, bo wiecie, no. Jakby ktoś grał i miał dużo pieniążków, to jakby mógł na mnie przeznaczyć, to bym była bardzo szczęśliwa. Bo no. Mm, co to jest w ogóle?
To są mega ładne. Chcę je. Bym była bardzo szczęśliwa z tego powodu, naprawdę. Wezmę sobie stworzymy przy okazji swoje brwi. No dobra, zostawiamy tak. A w ogóle, czy tu coś jest za pieniądze? Czy nie? Tu są. Ładna jest szminka tam. Nie. Może, może. Bo tu jest jakiś tego. To jest ładne. Ale pokoju nie będziemy robić. Także jakby ktoś chciał mi odpisać, życzeń, bym była ucieszona bardzo. Mój um, nick to jest Lena dwanaście U U i to powinno mieć z tego. Jakby ktoś mi by to kupił, bym była bardzo szczęśliwa. Jeszcze sobie wejdę. Tak ona wygląda. Ale nie wiem, czy to jest mega ładne też. I jeszcze sobie dodam, bo takie rzeczy, które uważam, że są prze, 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 prze piękne. W ogóle czemu tu są? No, także jakby ktoś mi kupił, to bym, by, to bym była bardzo, a to bardzo, bardzo jedną rzecz była, była bardzo, bardzo szczęśliwa. Także bajo.